I got a headache.
Cześć, jestem Piotr, prowadzę serwis gitarowy od jakiegoś czasu. Przerwą siedmioletnią tak naprawdę, bo historia jest długa. Zawsze lubiłem majsterkować, ojciec mnie w warsztacie dużo rzeczy uczył i zawsze mnie ciągnęło do pracy w drewnie. I kiedyś tam, przeglądając internety, trafiłem na właśnie forum lutnicze takich amatorów i nieamatorów, jak się potem okazało. I na tym forum zacząłem się udzielać. Stwierdziłem, o, gitary robią, jak fajnie, może coś sobie zrobię. Wtedy też zacząłem grać na elektryku. Pierwszy raz, to może sobie zrobię swoją. No i tak się zaczęła ta przygoda. Zrobiłem sobie mały warsztat w piwnicy i tam się to tak naprawdę zaczęło. Zbudowałem pierwszą gitarę. Słuchajcie, ona była tak niedoskonała. No naprawdę, była niedoskonała, ale była pierwsza, <laughs> była moja i co najciekawsze, fajnie brzmiała i znalazł się na nią klient. I tu pozdrowienia dla ziemniaka, który cały czas na niej gra. Mam nadzieję, że wróci do mnie kiedyś na serwis ta gitara jeszcze. Później jakieś inne projekty tam były, później coś zrobiłem dla jednego kolegi, później dla drugiego, później drugi przekazał trzeciemu i tak to się wszystko przerodziło w serwis. Ludzie zaczęli przychodzić, roboty było coraz więcej, aż do czasu, kiedy urodziła mi się córka. Wtedy, kiedy miała już roczek, zaprzestałem działalności serwisowej, bo no ja chciałem, wiecie, być przy tym, wychować trochę to dziecko i zresztą za dużo było tej roboty, bo ja pracowałem zawodowo jako informatyk, zresztą jeszcze do zeszłego roku i trudno było w końcu to wszystko pogodzić. Wracałem po pracy, leciałem do warsztatu, wracałem wieczorem, no i to już nie było fajne, zmęczenie, brak czasu, więc przerwałem działalność serwisową, mówię, gitary sobie tam mogę zawsze w wolnym czasie podubać, ale serwis to już jest za dużo, ja nie wyrabiam, ja psychicznie nie wyrabiałem i fizycznie.
No ale minęło te 7-8 lat, właściwie 8, bo córka ma 8 i tak wyszło, że moja firma, w której 10 lat pracowałem, zbankrutowała i zacząłem się zastanawiać, co robić dalej. Jako menedżer IT nie miałem problemu ze znalezieniem pracy, ale no, nie wiedziałem, czy to jest to, co chcę dalej robić. Czy ja się chcę pchać w ten młyn, czy chcę znowuż walczyć z zarządami, prowadzić jakiś tam zespół, użerać się z tym wszystkim. W informatyce to ten cały świat tak pędzi, że no, trudno czasem jest za tym wszystkim nadążyć, a trzeba. A z drugiej strony gdzieś tutaj z boku zaczęły się pojawiać echa od ludzi, którzy mnie już znali i wiedzieli, co się stało. Wracaj stary, wracaj, bo potrzeba, bo nie ma, fajnie, że to robiłeś, brakuje ciebie i tak dalej. No i tak zacząłem myśleć, zacząłem myśleć i żona jeszcze mi podpowiadała, może faktycznie to jest to, przecież nic nie tracisz. No i wyszło jak widzicie, no zacząłem robić jakiś tam biznesplan, postarałem się o jakąś tam dotację na rozpoczęcie, dzięki której mam narzędzia, jakie nigdy nie miałem i o których mi się nie śniło do pracy. No i działamy, tak? Działamy od miesiąca, już tak w pełni oficjalnie. 2 lipca było otwarcie, jeszcze dużo tutaj jest do urządzenia, ale w tej chwili no, mam tyle pracy, że nie ma kiedy tego <laughs> dokończyć. Mam nadzieję, że niedługo się to uda. Na chwilę przeniesiemy się do mojej starej siedziby, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wyglądało i że naprawdę nie było tam łatwo, a jednak 6 pierwszych gitar tam powstało. I przenieśliśmy się do miejsca, w którym to wszystko się zaczęło. Początkowo tutaj jeszcze stały regały ze słoikami. Tutaj zrobiłem sobie blacik, który jest teraz tutaj zamontowany i na tym blaciku rozpoczynałem swoje dłubanie. Później jakieś maszyny tam doszły, kupę ręcznych narzędzi. A potem postanowiłem ten regał rozebrać, bo i tak słoików nie mieliśmy za dużo, więc powstał troszkę większy warsztacik w formie podkowy. Aczkolwiek jak widzicie, tu za dużo miejsca nie ma. Co jest najśmieszniejsze, tutaj na desce jest taki system dziur.
do którego przykręcałem a to frezarkę na desce, żeby była taka właśnie dolnowrzecionowa do frezowania korpusów, a to jakąś tam praskę, a to jeszcze coś innego, albo jakieś tam prowadnice do frezareczki czy innych tam maszyn. I tak wyglądała ta praca. W tej chwili wygląda tutaj jak wygląda, bo jeszcze jestem w trakcie przewożenia reszty gratów na nową miejscówkę. Także tyle by było z tego miejsca. Zastanawiałem się, czy to pokazać, ale pomyślałem sobie, że osoby, które tutaj kiedyś były, to pewnie uśmiechną się. Wiecie, fajne w tej robocie jest to, że przychodzą różni ciekawi ludzie i to tacy, że czasem nie idzie poznać, że ktoś jest, kurczę, jakąś tam gwiazdą, czy gdzieś tam znanym już właśnie muzykiem, bo wchodzi taki koleś z gitarą, wygląda normalnie, zachowuje się normalnie, fajnie się gada i tak dalej. Gdyby się człowiek nie zapytał, to by nie wiedział, że to jest ktoś ze znanego zespołu i tak dalej, i tak dalej. I to jest właśnie fajne. Ostatnio na przykład przyszedł do mnie, jak się wydawało, no normalny basista, no nie znałem gościa. A potem się okazało, że to jest założyciel zespołu Mechanicy Szanty, którego ja od bardzo dawna lubię, jestem fanem tego zespołu i to było takie właśnie fajne, że mi się udało osobiście poznać i było jeszcze wielu innych z innych zespołów, na przykład Abaddon, Własny Port, tutaj Rafał Ordak, czy Tomek z Abaddonu, czy jeszcze Sławek Dolata, który jest w całej Polsce nie tylko znany z, tak powiem, uprawiania muzyki flamenco. Co jeszcze? I wielu, wielu innych ludzi z lokalnych zespołów. Nie będę wszystkich wymieniał, bo nie starczyłoby nam czasu. <laughs> W serwisie staram się naprawiać wszystkie gitary, oczywiście w miarę moich możliwości. Nie rozgraniczam tego na drogie i tanie. Staram się pomagać każdemu. No jeżeli będę mógł coś dla ciebie zrobić, to wiadomo, to zrobię. I ja wyznaję zasadę, że uczciwość, rzetelność przede wszystkim i jeżeli czegoś zrobić jeszcze nie potrafię, to nie robię albo odkładamy to na jakiś tam inny czas lepszy, tak? Co do budowy gitar, u mnie każda gitara jest 100% ręcznie zbudowana, nie używam do tego CNC, robię to ręcznie frezarkami, szablonami. Mam oczywiście teraz mały laser, który służy do jakichś drobnych rzeczy, wycinania piguardów, loga i tak dalej. A to sobie tam zobaczymy za chwilę. Znajdujemy się w drugim pomieszczeniu warsztatowym, w którym mam nadzieję będą powstawać coraz to fajniejsze gitarki.
I got a headache. Always when you talk to me. I got a headache. 'Cause everything makes perfect me. Headache, headache, all night long. Headache, headache, something wrong. Headache.
Tu akurat jakiś bas się robi. Tak wygląda przed obróbką. Tutaj mamy od tego gryf, też jeszcze do obrobienia. Tutaj jakiś strat. To jest dokładnie jesion bagienny, który otrzymałem od jednego lutnika z Warszawy, kiedy likwidował swój zakład. Wyleżakowany chyba z 12 lat. Będzie się działo. Do tego gryf z równie fajnego klonu. Jesteśmy w tej chwili w pomieszczeniu tak zwana strefa czysta, w której robi się różne regulacje i takie czyste operacje przy gitarach. Właśnie jakieś szlify progów, jak tutaj w tej chwili jest robiony, czy wymiany. Mam tutaj skromne stanowisko do testowania, trzy wzmacniacze, akurat jeden jest tam w tej chwili w lekkiej naprawie. Jakieś tam kosteczki poda, zawsze można sobie coś, każdą gitarę przetestować na różnych tam brzmieniach. Szufladki z narzędziami, wiadomo, jak w każdym serwisie, jakieś specjalistyczne szczypce, różne piłki, jak to w każdym serwisie, nie ma co za dużo się tutaj nad tym rozwodzić, wiadomo, narzędzia muszą być, tak.
Co jeszcze? No, jak sami widzicie, stoły, po lewej pod ręką jakieś tam szufladki z różnymi częściami, żeby sobie zawsze wyjąć, obejrzeć, dopasować jakieś piórka, mostki i tak dalej. Trochę rzeczy do lutowania, oczywiście komputer, co by wydrukować jakieś tam zlecenie, poszukać, coś wprowadzić. O, a to jest mój mały custom shop, proszę. Nie no, żartuję. Lubisz być u taty w filmie?
No, o 100 900%.
No, to fajnie. Jabłuszko?
Dobra, wracam.
Sobie majsterkujemy czasem, nie?
<laughs> Aha.
<laughs> Słuchajcie, a teraz opowiem wam historię, która niedawno mi się przydarzyła. A mianowicie przychodzi do serwisu z basem gościu. No i pyta mi się, kiedy ja wymyśliłem tą nazwę Headache. Ja sobie myślę, a do czego chcesz to wiedzieć? No to mi opowiada, że obserwuje mnie od dłuższego czasu, od wielu lat, od kiedy tak naprawdę wszedłem do tych społecznościówek i się zastanawiał właśnie, kto pierwszy wymyślił tą nazwę, bo jak się okazało, on praktycznie w tym samym czasie stworzył kawałek o nazwie Headache, który jest również na longplayu o tej samej nazwie. I mi ten kawałek nawet puścił, mi się to bardzo spodobało i mówię, kurczę stary, jakie to jest fajne w ogóle. On mówi, no widocznie musieliśmy się spotkać, to tak musiało być. I jestem teraz u siebie, się w końcu poznaliśmy. Teraz już wiem, że jest to Michu Miszewski, znany z grania z Jurkiem Paterskim, z bydgoskimi bluesmenami, a także w swoim zespole Michu Band. Tą piosenkę możecie słyszeć w tle tutaj tego filmu. I taka to jest śmieszna historia. A skąd się wzięła ta nazwa Headache w ogóle? No to już wam tłumaczę, ponieważ jeden z użytkowników Facebooka napisał, że dużo czasu musiało mi zająć wymyślenie tego, więc <laughs> już tłumaczę. W tych czasach, kiedy powstała ta pierwsza gitara, no musiałem sobie wymyśleć jakąś markę, jakąś nazwę, coś, co na główce wydrukuję, no fajnie by było, nie? I tak długo, długo myślałem, powiedziałem też żonie, że o tym myślę, a moja żona od razu wypaliła, słuchaj, Headache. Ja mówię, czemu?
Bo wiesz, bo ciągle cię boli głowa, jak przychodzisz z tego warsztatu. Ty tam lakierujesz, szlifujesz, stoisz w takiej pozycji przy tym. Ciągle przychodzisz z bolącą głową, masz te migreny. Uważam, że powinno się nazywać headache, bo tak to pasuje taka fajna wizytówka. Mówię, ty, no właściwie, jako że byłem wtedy łódź z angielskiego, to mówię, weź mi to napisz, zobaczymy, jak to wygląda. No i tak powstało. Dopasowałem jakąś czcionkę fajną i to logo oczywiście ewoluowało przez lata, ale większość jest taka sama, może doszły jakieś tam elementy, tak? I taka jest właśnie tego <laughs> zabawna historia. Okej. Kończąc tę naszą historię, dzięki Wam wszystkim za wizytę. Mam nadzieję, że aż tak kiepsko nie było. Dzięki Bartecki w ogóle za ten pomysł. I oczywiście zapraszam do mnie na odwiedzinki, czy to z gitarą, czy bez. Zapraszam serdecznie.
Headache, headache, all night long. Headache, headache.